Dobra, jest synchro, więc mogę zaczynać. Mam zaczynać?
Spoko, zaczynaj. Do it.
Dobrze. To zaczynam. To hej, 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 witam was ponownie bardzo serdecznie. Ja, Jesu, siemanka Esu.
Siemanko, witamy.
I jesteśmy w trakcie walki, ponieważ wróciliśmy się do jednej z tablic po zadanie poboczne, którego jeszcze wcześniej nie mieliśmy, które było nieodkryte. I co się znowu dzieje?
Pomóż, na górze.
To...
Na górze umieram, pomóż.
Esu, zimno mi! Dobra. Będę żył. A, to jest tarcza, super. Spróbuję wejść do ciebie.
Dobra.
Ty już żyjesz, tak?
Tak, więc robimy pobo- poboczne zadanie robimy ogólnie w tym odcinku, przynajmniej dwa, na difficulty tough, więc będzie ciekawie, mimo że to poboczne zadania. I pierwsze zadanie jest to the moon i jest w zasadzie tutaj, na moon.
Jak, jak ta, ta, ta gra, tak? To the Moon.
Tak, dokładnie.
Grałeś To the Moona?
Grałem, grałem.
Ja właśnie oglądałem tylko fragmencik, a nigdy nie miałem okazji poświęcić jej zbyt dużo czasu, a podobno jest świetna.
No, wiesz co, ja, ja słyszałem o niej same dob... Aha.
Spoko, wstanę. A, chyba że zabiłeś typa. Nie, nie zabiłeś.
Nie, nikogo nie zrobiłem. Słyszałem w zasadzie same dobre o niej rzeczy i to na tyle dobre, że się podjarałem i sprawdziłem tą grę.
I?
I miałem tak wysokie oczekiwania co do tej gry, że no miałem po prostu za wysokie oczekiwania. Okazało się, że wcale nie była aż tak zajebista, jak ludzie mówili. Była, była po prostu fajna. Jak na R P G Makery z fabułą i muzyką była spoko. Ale w ogóle ludzie na niej płaczą.
Czaję, co biega.
Ja w ogóle nie dałem rady się zmusić do płaczu.
<laughs> No jak się musisz zmuszać, to znaczy, że coś jest nie tak, faktycznie.
Właśnie, mam wyprane emocje jak Wiedźmin. Okej, chodźmy. Chyba tutaj.
Tak też robię.
Find Lost Legion defek- Defekator? Defekator?
Tu jest jakiś, to może on jest.
Defektor.
There's a lucky winner. Ask him if he'd be up for trying out a moonshot ride.
Ty, on, jego się nie zabija.
Aha.
On krąży po prostu.
Feel like getting blasted out of a space cannon with no protective gear?
<laughs> Krąży. Krążownik. Offer Moonshot Ride.
Uh, no. All right, fair enough. I guess when you put it that way, it does sound like a stupid-ass idea. But just find a way to get him into the moonshot shell. I don't care how you do it.
Musimy go w ogóle wysłać na księżyc, czaisz?
<laughs> Perhaps this button will do something.
O! <laughs> Bar się zrobił.
Co ty zrobiłeś? <laughs>
Boże.
Gotcha. What the hell? Let me out of here! Now, just to distract my experimental guidance system onto
To, to już?
Chyba na górę trzeba będzie go wysłać.
the shell, it'll override the default navigation and, uh, let me run some tests.
Nie, coś tam na dole jednak masz wcisnąć.
To jak mi się... Nie, tutaj, jakim dole? Tutaj mamy panel od razu przy tej, tej skrzyni. Już, poleciał.
All right, now follow the container upstairs. Make sure nothing happens
Poleciał już? Gdzie?
Tak, no, już się
to it. Be
A teraz
podniósł
careful the gravity
leci, chodź zobaczymy.
do góry.
stays in one piece, or who knows where
Chodź zobaczymy, jak go wypiździ w
Nie!
this thing will end up.
kosmos. Ojejku.
To me! This Pizza isn't even real!
<laughs> Patrz, jedzie tutaj wagonem.
Widzisz go? Czekaj, to idę z tamtej.
Tak, tak, tutaj jest przy mnie. Na górze, na górze.
Idę do ciebie.
He lies to me about pizza! Nobody!
Szybko, bo cię zgubisz tutaj fajną tą.
Extraction at the moonshot
O.
Biegnę!
facility!
Jestem.
I've been captured
A to jest on.
Tutaj jest, patrz.
Vault Hunters!
Szkoda, że nie widzimy w ogóle go przez jakąś szybę czy coś. Chyba że na górze jest szyba.
No, jak, jak krzyczy i płacze.
Nie ma. No.
Crap, the little dork asked for help.
Ja lecę z nim, papa.
Please protect the guidance system while the container gets loaded into the moonshot.
Trzymaj się, Esu. Fajnie było. Dzięki.
<laughs> Potwory atakują, to znaczy ludzie.
Well, they're shooting the guidance system. No big deal if they break it, but just so
Ludzie to największe potwory.
<laughs>
you know, the dude will probably die. But, you know, whatever.
To bestie w skórze ludzkich, znaczy lu- ludzkiej.
Protect that guidance node!
Eee, wkurzające, przyciągające plecaki.
A kurde. No mam za głośną grę.
Dobra.
Albo ta lokacja jest taka głośna.
They're hitting the guidance system.
Dawaj, strzelaj tam do nich.
Aha.
I'm gonna cram these
O, trzeba jeszcze protektować, słuchaj.
down your throat!
Rozumiesz?
A ma jakieś hapsy czy coś? Co to jest?
No, ma taki zielony ten. Zielony taki pasek. Kurde. Nie mogę w typa w ogóle trafić.
Ja podobnie. <laughs>
Mam taki fajny shotgun. Dobra, pojechał? Pojechał, ma jeszcze połowę życia. Luzik.
I freaking hate the moon!
To? Poleci?
No, już chyba nikogo nie ma. Nie, jest jeszcze jeden z tyłu.
Latacz. Dawaj, na górze jest.
No, próbuję, próbuję, Esu, naprawdę.
Wierzę, wierzę.
Co ja robię?
Wow, wow, wow. Spadła mi tarcza. Zakrwawiłem.
<laughs> Straszny jest ten aimbot.
Ale te granaty to po prostu żenada. Moje.
Shell is loaded.
Co, poleciał?
Fire the moonshot!
No, odkoczymy to zobaczymy. Bo my się teraz z nimi bijemy i tracimy coś, coś animację.
Gdzie on jest?
No, przeleciał tam na drugą stronę tej, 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 wiesz.
Do dupy. Okej. Whitley, nie bądź taki głośny. O, wciskaj.
Jest panel jeszcze jeden. Dobra, wysyłamy go.
Gdzie on jest? A to tym działem?
My go załadowaliśmy pewnie w to działo. Dokładnie.
Wow. To the moon.
All right.
Fire Moonshot.
You make it? You alive? Yeah, he's probably fine.
<laughs>
Anyway, Vault Hunters, I got a reward for you. If you got time, feel free to check the moon's surface.
Ta cisza, brak odpowiedzi.
See if the dude made it through.
Spoko, będziemy mogli potem sprawdzić na księżycu, czy koleś to przetrwał.
Ale fajnie. Podoba mi się to. Investigate landing site.
No ale to teraz tego nie zrobimy, byśmy musieli się stąd w ogóle usunąć. Chyba że chcemy to zrobić, jak chcesz.
Ym, nie wiem, na razie musimy odebrać nagrodę, to po pierwsze, a po drugie, przecież on nie został wystrzelony nawet. On został, no został załadowany tylko do działa, nie widziałem, jak leciał.
Jak to nie? Ja słyszałem, więc...
Actually, now that I think about it, so that doll dude we put into the moonshot cannon is probably pretty super dead.
Bo to są szybkie pociski, no... Jak strzelasz z pistoletu, to też się przyglądasz, jak pocisk leci?
But what if we use loaders instead?
Tak, tutaj się da, bo leci wolno.
I could send them anywhere, anytime, and they could, I don't know, hit things with their fork arms, whatever, robots.
Wciskam to. Aha!
They're doing something with the loaders.
Kolejne zadanie chyba robimy w tym momencie.
Blow them apart!
To jest możliwe?
Lock and load, no.
Same deal as last time.
Ej, lecą...
Just get into the moonshot cannon and make sure they don't get blown to hell.
Dobra, one są dobre. Nic nam nie zrobią.
Lo, loadery.
Defend... Nie strzelaj do nich!
Load. Czemu?
Właśnie zabrałeś im życie, bo oni mamy je chronić.
A, okej.
Okej. Dobra, są przeciwnicy.
<laughs> Zostawcie moje loader boty!
Jak mnie wkurzają ci medycy!
Merek! A inżynierowie też są chamscy.
No i...
Kurna! Chamski człowieku.
Weź go tam, zabijaj, cię podnoszę.
Dobra, dzięki.
Ty, bo obrywają. Musimy przyspieszyć.
Dobra. Okej. Ładnie ich czyścimy. Niby difficulty tough, ale dajemy radę.
No, wiesz, już jedną czwartą z- zabili. Ty, gdzie jest typ? Na górze? Nie, nie widzę.
O kurde, o kurde, o kurde, z boku, z boku, zaciąłem się, zaciąłem się w maszynie, trzyma mnie loader bot.
Bez sensu.
Wow.
Czemu ty masz czapkę w ogóle czarodzieja? A zniknęła, dobra, zniknęła, miałeś.
Mam? A, pewnie mój, mój specjal. Wow. Ładnie go zdjęliśmy. Oh! Dziwne zadania poboczne.
Nie, źle, panie Esu, ale w ogóle dwa zadania bazujące na, na przetransportowaniu czegoś tym, tym samym, wiesz, tą samą ścieżką, nie?
Tak, tak, no tą taśmą.
Jak leniwie.
No, trochę tak.
Wypierdalaj z tym plecakiem przyciągającym. Dobra, czysto.
Okej.
Ty, jeden się popsuł.
Cholera.
Damn. Ej, też się zaciąłem.
A zgniata je tam w ogóle.
O.
Nie! Zostańcie! Kocham was! Stay!
They're loaded up. Fire the moonshot!
Okej. Fire Loaders at the Moon. Tak. To zadanie jest tak bardzo podobne do ostatniego.
Co mam w ogóle jakąś... Mam jakąś obsesję wystrzeliwania wszystkiego w ogóle w księżyc. O, ale patrz, nie.
No. Ja, myśl, ja myślę, że...
Ej, to zadanie jest totalnie inne. Nie używamy teraz panelu po lewej, tylko... Nie, nie po prawej, tylko po lewej.
No, po prawej tylko po lewej. Jezu. Tak bardzo inaczej. Może teraz zobaczę, jak strzela. O, i teraz strzelił.
O, widzisz? No. Tak było.
Oh, that's just beautiful.
Yeah, they need to wire a sound system up to that thing so it plays opera every time it fires or something.
Super. To co? Chyba oddać teraz zadanie trzeba.
<laughs> That is so cool. All right, what do we got?
No, tylko jeszcze nie wiem gdzie.
Did the loaders make it down there?
Chyba że to nie jest koniec jeszcze.
Come on back when it ends.
O, ci potwierdzi, potwierdzili, że żyją.
Tak.
We could be onto something here.
Mhm.
Shutdown laser, ale to jest eye to eye, dobra, to już jest główne. To na to jeszcze nie jesteśmy gotowi. Na to jesteśmy jeszcze za słabi i za biedni.
Nie. Jeszcze nie jestem gotowy. Teraz to w takim razie. Czy to jest też tutaj? Nie, to jest na szczęście w innej części. Zapraszam.
Tędy?
No. Tam skąd y, przybiegliśmy.
Tędyk. Dobra. Idziemy zwiedzać.
Patrz, przeganiam cię. Hi, hi, ho, ho, ho.
Bo skaczesz. Też tak mogę.
No. Fajne są te boosty. I co tu jest?
A, po co zjechałem na dół?
Send fix loader to maintenance station. Znowu mam, mamy, mamy jakieś roboty wysłać. Czaisz?
Czy my przeprowadzamy ogólną ewakuację, czy co biega?
<laughs> Wszystkich oprócz nas. Okej. I to jest gdzieś na dole, słuchaj.
There's one. Just send him to a charging station so I can completely destroy his personality and give him a new one.
Okej, mam jednego.
Dobra.
Jak mu pomóc?
Like him.
Okej, dałem mu rozkaz.
All right, just follow him and make sure he gets there safe.
O, i też trzeba typa tego. Też trzeba ochraniać. Oj, ciebie też.
Super. Mnie też. Czekaj, może wstanę. Dobra. To moja snajpera to jest po prostu takie mistrzostwo. Tam jest dwóch, tak? Dobra.
U mnie jest ciężko.
No masz jednego tylko jeszcze na głowie.
Aha.
Dobra, czysto.
Zajebiście. Ale opcja.
Ja jeszcze jeden wlazł ze skrzyni.
Dobrze. I co? Failed. Fe failed mamy.
Co mieliśmy zrobić?
Umarł.
Bo ja nawet nie zwróciłem uwagi, po prostu się zabrałem za przeciwników.
No kurde, ja też. I co dalej? Nie chcę od nowa.
No chyba będziemy musieli. Musisz wrócić na górę do tej tablicy, z której podnosiłem dzisiaj zresztą zadanie.
Gdzieś na górę trzeba iść.
Bo to jest chyba to samo.
Oh. Uuu. Mam fajną tarczę.
Super.
Kupię ją chyba. Walczysz sobie?
Czy co? Czy walczę sobie?
No.
Nie, nie walczę sobie.
A, spoko. <laughs> To ja sobie sprzedam w takim razie.
Szukam, szukam ich w ogóle, bo nie bardzo wiem, gdzie oni są. Spróbuję na dole. Tak, tu są.
osiemset. sześćset. Plasmody sobie posprzedaję. Wow, ile mam śmiecia w ogóle. Czemu ja tego nie zrobiłem przed odcinkiem? Czemu nie sprzedałem tego przed odcinkiem? Tego nie jestem w stanie pojąć. Shieldy. Wow. Specjalnie wow.
Dobra, idę ci pomóc.
Co tu się odwala? Nie, to już jest spoko, tylko musimy wrócić na górę, żeby podnieść jeszcze raz zadanie, jeszcze raz je zrobić. Tylko tym razem, wiesz, skutecznie.
Tylko gdzie jest góra?
No do tyłu i tam znajdziesz zaraz.
No właśnie nie, no zobacz, to jest, to jest przy nas. Praktycznie nad nami, to jest, to jest w zupełnie innym miejscu, to jest, to jest nad nami.
Bo to jest nad nami. No właśnie mówię, że
<laughs> Ale jak wejść na górę, Kamil?
schodami, nie wiem, dowolnie.
Cały czas wchodzę wyżej i to jest niżej. O, dobra, mam. Pamiętam tą windę. Luzik.
Wow, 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 panie.
Hey, I've been tinkering with a new A I routine
Oj.
Jest trochę niefajnie.
for our loader buddies.
Oj, biegnę, nie martw się.
Need to test it out, though. Go ahead and find me a robot and get it to a recharge station so I can
Trochę się martwię.
Nie martw się, biegnę.
upload the new hotness.
O,
A, udało się.
o, przeżyłeś.
Elfuksem. I niekoniecznie przeżyję jeszcze dalej. Yeah!
O, ładnie, ładnie, ładnie.
There's one.
Dobrze.
Just send him to a charging station so I can completely destroy his personality and give him a new one.
Okej, y, uwaga, wysyłam, wysyłam typa.
Dobra.
But like, you know, not in an evil way. Returning to charging station. All right, just follow him and make sure he gets there safe.
Teraz musimy go chronić, żeby znowu nie spieprzyć tego zadania.
Gdzie on polas? Tędy idzie. To chodź.
Tędy, dziwne. Dziwną drogę wybrał. Idą, idą, idą. Kurde. Gruby. Dawaj, dobij go, dobij go.
Ile ich się tu spawni, stary? Dobrze. Z drugiej.
So, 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 so. Cały czas biegnie.
Z każdej. Ja idę za nim, żeby go chronić.
Okej.
Kurde, po jego tej stronie którejś na pewno wyjdą zaraz.
Chroń go i kochaj. Tyły czyste.
Kocham.
On też kocha. Strzelają w niego! Skurwysynu! To moje dziecko!
Spierdoleć.
Atakują go z boku!
Spoko, czyszczę.
O nie! O nie!
Jest okej. Da radę. Gdzie on jest?
Tu jest bardzo niebezpiecznie.
W takim, w takim świecie przyszło nas, nam wychowywać robota.
Chronię go własnym ciałem. No, dokładnie.
Ty czekaj, bo tu coś wychodzi przy bramie chyba zaraz.
I'm uploading his new A I?
Czy mi się wydaje? Ty, to jest, bo to jest złe.
Słuchaj, on coś tutaj... On coś downloaduje tutaj. Musisz mi tu podejść i pomóc mi.
Ty, dobra, bo ja przylazłem do jakiegoś złego robota i myślałem, że on jest dobry.
Just protect him until it's done.
<laughs>
Ja myślałem, że my go chronimy, a ja mam go zabić. Ja w ogóle stoję przy nim, mówię, patrzę, zaraz pewnie jakieś niebezpieczeństwo przyjdzie.
Tak, to jest ten zły.
Dobra, zabiłem.
Okej, na dole, na dole atakują go. Wow.
Zaraz wstanę, spokojnie. Zaraz wstanę, spokojnie.
Luzik. Luzik, luzik. O matko, co tu się dzieje?
Na dół mówisz, tak? Dobra, idę.
Dobra, chronię go. No już połowę zdownloadował.
Jest, jest, jestem, jest, jestem. Nie mam przeciwników w ogóle. Nie, na górze ktoś jest.
No to ładnie, wyczyściliśmy. Idą, idą cały czas. Nadchodzą. Tak, na górze jest.
Nie, przy, no kurde, teraz musiał przeładowywać. Esu, jak mnie podniesiesz, będzie super.
Oh fuck. Oh fuck.
Aha.
<laughs>
Jestem, dobra. Podnoszę ciebie.
No, no, dawaj, dawaj, dawaj. Kurde, myślałem, że już to będzie koniec. Widziałem nasz koniec.
Ja nadal go widzę, więc może się skupmy.
<laughs> Wciąż jest realny. Dobra, prawie ściągnął.
Dobra, medyk nie żyje. To jest całkiem spoko. Tu w korytarzu chyba jest jeden type, typek tylko.
Okej, końcówka. Nie, nie idź tam! Uważaj, bo tam jest ta nagazowana beczka.
A, to beczka. Dobra, widzę. Help over here. A tam jest, widzę go.
Na górze. Okej.
Just run a new program on the loader to test it out.
I co? To nie jest jeszcze koniec.
Time for him to show his swag.
Oni dalej chcą go zabić.
Gdzie on jest? On zniknął. A tu jest, dobra.
To jest.
O!
Chyba wybuchnie. Wybuchnie! A nie? Tak. Wy... <laughs>
Ja leżę.
That kinda worked.
Dzięki, robocie.
Actually, now the A I is in the system, so I can just tweak the code.
Wiedziałem, że ta beczka cię w końcu zabije.
All the bots in the area should have a less stupid version of that program.
Wydaje mi się, że to koniec.
Go activate a few and they should do something awesome.
O, patrz tutaj. Fajne rzeczy będą. Wow.
Chujowa biała rakietnica. Biorę.
No. <laughs>
Ja się mogę bawić śmieciarzem, mam dużo miejsca w ekwipunku, mogę nosić i sprzedawać. Zresztą w ogóle powinienem teraz sprzedać coś gdzieś.
Ja już w sumie bym chciał posprzedawać. Chodź, musimy use fix loaders.
Lecę.
Podzielmy się może jakoś obowiązkami.
Ty, bo oni tu przyszli.
Okej, jeden aktywowany. Biegnę do drugiego typa. Pobiegnij tam na górę, tam gdzie ty jesteś.
Perfect! Any maintenance bots you see from now on will do that if you just
Pobiegnij tam, gdzie jesteś.
<laughs>
activate them. <laughs> Anyway, come on back when you're done.
O nie, mam, mam do ciebie wrócić?
No nie wiem, próbuję, esu, próbuję, może wstanę. Powinienem wstać.
Dobra. Biegnę, biegnę.
Tego prędzej zabiję. O, tego zabiję. Super.
O kurde. Ale ty się wysypujesz.
To nie ja się wysypałem, tylko się wysypał pan przeciwnik.
Moja, moja tarcza się wysypała. To jej wina.
Dobrze, jest fajnie.
Strzela ten, mech. Pan mech.
Mech.
Wow.
Czym by go?
Ten, ten to jest taki silny.
Dobra. Ale nie tak silny jak my. Słuchaj, chyba dwa są na górze. Mam wrażenie.
No tak to by wyglądało, tylko jak tam dotrzeć na górę? Szukam jakichś schodów.
No, problem. O ludzi, jaka ta gra jest głośna!
Przesada, nie?
Jak tutaj strzela, to jest masakra. Ja się po prostu denerwuję tutaj. Nie mogę denerwować.
I nie bez powodu.
Tu panowie do mnie strzelają.
Ty, no mamy się tu dostać wyżej niby.
Szukam cały czas schodów wyżej, nie mogę ich znaleźć. Okej, chyba znalazłem. Yy, aha, jeszcze wyżej. Aha.
Spokojnie. Zrobię to.
Okej.
No i wyszedł mi na twarz kolejny, no kur...
O kurde.
<laughs> Próbuję.
O kurde!
Dobrze. Gdzie jesteś? Na górze, jak tam się dostałeś w ogóle? Spadnij na dół.
Dobra, czekaj. No jestem.
No, podnoś Esa.
Szybko! Rzucił granat mi pod nogi.
Nie rzucił granatu, tylko tureta. Dobra, po turecie.
Aha. O nie! Słuchaj, to zadanie jest trochę trudne. Mam wrażenie. I jeszcze power suit jest obok.
No, lightu nie ma.
O cholera.
Ja się troszkę zregeneruję i zaraz tam wpadnę. <laughs> Rzuciłeś pięknie granat.
Ja tak mało im zabieram w ogóle. Okej.
Nie jest źle, jest dobrze.
Wal w mecha.
No, krytykale mu walę na jaja.
Dobrze. Okej. Czy to jest wszystko? Czy możemy w końcu znaleźć te roboty?
To jest jakieś przejście wyżej chyba. Chodź, spróbujmy.
Oni się naprawdę nie kończą, ci przeciwnicy. Tutaj też są.
No, wszędzie są. <laughs> Da!
Cholera.
Kurde, no naprawdę!
Wow. Ale niebezpiecznie.
Esu, musisz mnie, musisz mnie podnieść chyba.
Ojej. Ojej, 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 będzie ciężko.
Bo ja nie widzę szansy na, na zabicie tego tutaj. No, ja już nie żyję.
Dlaczego, dlaczego tam w ogóle wlazłeś?
No bo tam był cel misji, tam chciałem jak najszybciej dotrzeć, żeby jak najszybciej przestali nas strzelać. Zjem se żelka.
The Hyperion Corporation would like to remind you that the afterlife is
O, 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 czyżby? No, jest fix loader. Jeszcze jeden.
Connection lost.
A, connection lost. Fajnie, że się ze sobą słyszymy. Esu, nie słyszę cię.
Myślałem, że esu daje mi... Halo?
No już, no halo, halo.
No Jezu, myślałem, że tego... Już się zgorszyłeś tym, że, że jem żelka na, na, na antenie i się nie odzywasz. Tak mówię, coś... Jak na Esa bardzo długo się nie odzywa, nie?
<laughs> Milczy. Wymownie milczę.
Dobra, ja bym musiał coś posprzedawać, panie.
Ja też. A czemu cię, cię wywaliło?
Ten jest kurde całkiem niezły. Mm, nie wiem. Czasem się tak zdarza.
Mhm. Nie drążę tematu.
Mhm.
tysiąc czterysta, czterysta, tysiąc dwieście. Okej. Sprzedajesz sobie?
Tak, tą wyrzutnię, co podniosłem, też chyba sprzedam. Nie chcę jej. I tą też, i tą też, i tą też.
Mhm. Mhm.
Nad tym się muszę zastanowić, a tutaj... Wszystko wywalam.
Kurde. Ja też w sumie nie wiem, co tutaj zrobić z tym. Snajperka. Czy ja potrzebuję snajperki dwieście czterdzieści, dwieście trzydzieści, osiemset.
A Boże, już mam level! Nie, dobra, nie mam, nie mam levelu.
O, ja w sumie też.
To poczekam jeszcze. Ale to będzie piękne.
O, to ja sobie badasy rozdam w takim razie. Grenade damage. Maximum health. Tak, też mam level. Super.
Dobra, na razie tyle ze sprzedawania.
Okej. Co tu jest? Na kupie rzeczy. Granaty. Dobrze. Okej, gotów. O, i możemy oddać.
Tak, możemy.
Gdzie to jest? To jest na górze.
Na, na górze. Tylko jak się tam <laughs> dostać standardowo.
Znowu.
Ja spróbuję po tych odnogach.
<laughs>
Dobra, chyba, chyba nie.
Wiesz co, tu jest chyba winda. Ale gdzie?
Dobra, trochę wlazłem, ale nie, niewystarczająco.
Gdzie jest winda?
Czekaj na mnie z tą windą.
Okej, wydaje mi się, że to tędy. Nie ma windy, ale znalazłem przejście. Winda jest po drugiej stronie. Jednak jest winda. Dobra, oddaję.
Jak ty tu wlazłeś? U mnie jest zamknięte.
<laughs> Naokoło!
Jeszcze mnie zabijają.
Did you just submit a request for a patent on exploding suicidal robots?
Jestem przy Jacku, naokoło trzeba przebiec takimi schodami.
Ja tam nie widzę schodów.
What the hell are you thinking?
Jeszcze się palę.
Jak nie widzisz, jak widzisz.
It'd be awesome.
Bo, bo musimy te torki torki zrobić.
I spaliłem się. Czemu musimy? Czy to zadanie w ogóle...
Bo cała reszta zadań jest na dziesięć, na siedem level i tak dalej. Znaczy nie torki torki, tylko te torque brain.
No właśnie się zdziwiłem, bo ten Tork Tork to jest...
No tak, na piąty level.
Ee, no, z początku samego gry.
Hmm, na czternaście. No to w sumie zrobić fajne, czternaście to nie jest tak źle.
Dobra, idę szukać tych twoich słynnych schodów.
Okej. Wybiorę jakiś, co ma najwięcej expa, ale kurde, po dwa i pół tysiąca expa to w ogóle w życiu się nie rozwiniemy z takim expem, rozumiesz to?
<laughs>
Po sześćset nawet. Hmm. No nic, chyba musimy, słuchaj, yy, Po prostu skoczyć do jakichś krain i, i, i spróbować znaleźć jakieś nowe te... Nowe zadania.
Nowe zadanka?
No bo chyba, że chcemy robić na dwudziesty czwarty mając dwudziesty drugi główne zadania, będzie ciężko.
No nie, to nie ma sensu.
Dobra, dawaj, damy radę. To tylko dwa zadania. Jest difficulty tough, a nie hard.
W sensie, co teraz sugerujesz?
Żeby zrobić główne zadanie teraz. Coś...
Esu, to jest bardzo zły pomysł.
<laughs> No dobra, to co, na szesnasty level, czy szukamy jakiegoś lepszego?
Dobijmy do dwudziestego trzeciego i wtedy zaczniemy robić, co?
Dobra, to zróbmy te torki torki, znaczy Torque Brains.
Okej, ale to byśmy musieli sprawdzić, gdzie one leżą. Bo to jest, to ogólnie są porozrzucane gdzieś tutaj w tej lokacji mózgi.
No wiem, mówiłeś.
Ja jeden znalazłem przypadkiem, dosłownie przebiegając koło niego.
No dobra, to nie róbmy tego.
No, ja jestem za.
<laughs> Difficulty Trivial tysiąc trzysta.
Chyba że chcesz teraz skończyć odcinek, bo i tak jesteśmy w sumie blisko końca i po prostu zobaczyć na necie, gdzie te mózgi są rozrzucone.
Mm, nie.
Nie chcesz?
Zróbmy na szesnasty level zadanie za dwa i pół tysiąca expa.
Dobrze.
trzysta sześćdziesiąt pięć, no trzysta sześćdziesiąt dziewięć, czyli siedemdziesiąt, osiemdziesiąt. Słuchaj, potrzebujemy dwudziestu pięciu tysięcy expa, żeby mieć y, wyższy level.
Czyli dziesięć takich zadań.
A tak, mniej więcej. A tu mamy po dwa i pół tysiąca i po tysiąc expa, więc w zasadzie robienie tych zadań kompletnie nam się nie kalkuluje i to będzie marnotrawstwo czasu. Czy ty to rozumiesz? Chodź poszukamy po prostu zadań. Chodźmy do Concordii.
Dobrze, chodźmy do Concordii.
Tam nas lubią.
Możemy sobie kluczyk wydać nawet jak chcesz.
Tak!
Mm.
Sprzedać rzeczy.
No, ja sprzedam.
Aż
Znaczy wiesz, nie musisz nosić ich, ich aż do Concordii, żeby je sprzedać.
klaszczę w dłonie. No wiem, wiem. Ale ja tutaj się czuję tak bezpieczniej, bo sprzedaję w domu, wiem, że nikt mnie nie będzie mnie oceniał.
Sprzedawcy nie mają negatywów. Otwieram skrzynię.
O! Good.
Tylko jak, jak się jej załadują tekstury, bo wygląda okropnie. Halo. O, dobrze, ładują się tekstury.
Skrzynio! Poczekaj, poka mi. Poka skrzynię.
Pa.
O!
O, granaty!
Granaty! Ale chujowe, stary, ale wstyd.
Mhm, mhm, dobra, ja biorę ten. Może wziąć sobie drugi.
Serio?
No pewnie.
Okej. To ja otwieram znowu skrzynię. Uwaga! Patrzcie państwo. Podnie- podniecenie, podniecenie.
Czekaj, czekaj, czekaj. Nuu, snajpery!
Snajpery i karabin.
Ładna.
Oj, taki se. Ja tam karabinów nie lubię. Ale snajpera spoko.
No dobra, to ja sobie w takim razie posprzedaję to wszystko i może sobie od razu tego Moonstone'a wydam, bo teraz mam całkiem sporo.
Jasne. Ma to jakiś sens.
No, po co, po co mam go trzymać? sto trzydzieści, dwieście, dwieście, a to jest na dwudziesty trzeci level. Okej. To fajne bronie mam, naprawdę. Class mody melee damage, granaty. Może jakieś granaty sobie fajne kupimy.
No właśnie dałem ci jeden fajny granat. Weź go szanuj troszeczkę.
Kurde, on jest taki słaby. Chociaż kurde, w sumie ja ostatnio narzekałem.
No właśnie, come on.
No dobra, to zmieniam.
Pamiętaj, że mamy takie mega ciulowe granaty w tym momencie.
No w ogóle, kurde, dwa i pół tysiąca damage'a daje i jest naprawdę słabym granatem, wyobraź to sobie.
Słabo, nie?
No.
Dobra, ja podmieniam.
Okej. To co, lecimy na Black Market?
Też możemy, faktycznie, ej, dawno nie byliśmy, esu, to jest doskonały pomysł.
Chodźmy, Black Market.
Jeszcze sobie Oskita chyba zmienię.
Ale się pięknie skacze.
Let's check this.
Okej, witam. E, trzydzieści trzy. Backpack capacity. Jezu, dwadzieścia, aż to kosztuje. Dlaczego to się zadziało? Eee, launcher osiem. Hmm. Granaty dwadzieścia. Słyszysz to? Takie krzyki?
Nie, jakie?
To tylko u mnie. Włączyło mi się zadanie, słuchaj, albo ty je włączyłeś.
Co ty gadasz? Co się dzieje?
A, to jest te szesnaste. Tutaj. Kurde, ale zgaduję, że tu nam nikt nie, nie rozda żadnego zadania. No dobra, słuchaj, ja już kupiłem w Black Markecie, bo mnie tylko na jedną rzecz było stać, więc sobie skocz.
Mhm. A ja sobie zobaczę, na ile mnie stać. Ostatnio miałem dużo więcej siana niż ty.
O.
<laughs> Good memory.
Spoko. Kurde, jaki w ogóle pistolet zajebisty znalazłem. Kocham go.
Ty, no ja mam sto dwadzieścia tego Moonstone'a.
A we, weź już mi o tym nie wspominaj, bo jest mi smutno.
Bank, coś tam, coś tam. Przepraszam.
<laughs> Um, czy ja chcę ze snajperką chodzić? Pistoletem. Mhm. Tak. Okej. Snajpa. trzysta. Wow. No dobra, to co? Co robimy?
Ale myślę, Esu, myślę, myślę.
Szukamy zadania?
Nie, znaczy wiesz co, bo my, nam już się czas na dzisiaj kończy, więc jak gdyby możemy sobie skończyć dzisiejszy odcinek, a jak gdyby z nowym zadaniem, zadaniem ruszymy już u ciebie.
O.
Także co, na dziś kończymy, tak?
Tak, kończmy.
Dobra.
Dziękujemy za oglądanie.
Dziękujemy bardzo. Przypominam, że kolejny odcinek jutro o godzinie dziewiętnastej U S A na kanale. Playlista znajduje się w opisie do tego filmiku. No i to, to tyle. Trzymajcie się ciepło. Do usłyszenia.
Tak jest, pa, pa. Pozdrawiamy. Cześć, cześć.